Witamy z niebieskiego szlaku. To już kolejnego dnia. Tym razem idziemy na Śnieżnicę. Coś się tam trochę pokręcimy. Potem wejdziemy na zielony szlak. Ale to wszystko będzie po drodze. O, widać jakie szlaki. Tereny piękne. Już chyba 15 minut idziemy pod górkę. Zobaczymy, co jest na górce. Teraz będziemy zbaczać. Znaczy zbaczać dalej niebieskim szlakiem, bo widać były dwa szlaki. Zielony prowadzi do schroniska młodzieżowego. My idziemy w prawo na Śnieżnicę. Potem kółeczko i będziemy pewnie wracać w tym samym kierunku, tylko już zielonym szlakiem. A to jest tu do góry. Idąc szlakiem, piękne widoki cały czas. Także kto nie był na Śnieżnicy, polecamy się wybrać. Już niedługo będziemy na szczycie. Także już chyba mamy szczyt w pobliżu, ale jeszcze ostatni zakręt w lewo. Chociaż czemu w lewo? Jak szczyt powinien być wyżej, a nie niżej. Co widać tam co?
Nie.
A bo tam było niebieski szlak w lewo.
Bo to tam.
Górna stacja kolei krzesełkowej. O nie, to jeszcze do góry, ale to już będzie tu. To widać.
O.
Co tam? Bilet. Chyba na krzesełka my dzisiaj nie na krzesełka, tylko pieszo dla zdrowia. O, widać jeszcze. A na mapie pokazuje, że to tak bliziutko.
Chyba że to było tu.
Nie, to dalej.
Jeszcze dalej. Przecież byliśmy już tam kiedyś na Śnieżnicy, tylko byliśmy krzesełkami. I teraz się tak nie pamiętam. Kurde, dzisiaj to strasznie much dużo, chociaż nie ma upałów. Mamy pochmurny dzień. Pogoda taka w sam raz na podróże, czy tam spacery po szlakach. Ale już jest szczyt Śnieżnica. Ciekawi mnie, czy w takich miejscach można robić ogniska, bo widać są tu miejsca, ale czy jest to dozwolone. Jest 1006 metrów nad poziomem morza. Przebyliśmy to chyba niecałą godzinę. Mapa pokazywała godzina 8 minut. Nam się udało wcześniej. Tu jest punkt triangulacyjny, czy znak pomiarowy. Krzyż, który się już rozlatuje. Chwila przerwy, napić się wody, kanapki, o, a może i dronem się polata i dalej w drogę. Tak, pojedli, popili, wyruszamy dalej. No teraz to dojdziemy do krzesełek, a potem zielonym szlakiem pójdziemy dalej.
No to też później gorąco.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Kolejny zakręt w lewo, żeby się nie pomylić i nie zejść. Na rowerach tu jeżdżą. Zielony szlak, przed chwilą nas mijali trzech chłopaków na rowerach. Fajna frajda, tylko że elektryki. Myślę, że na zwykłych by mieli trochę problem.
Trasa Anakonda, trasy rowerowe, trasa czerwona 3000 metrów, a tu kolejna trasa 1740 metrów, trasa czarna. Zakaz wjazdu kładów, motocykli, a my już są blisko krzesełek. I zaraz, a jest tam też <clears throat> muzeum retro motorów, coś takiego, ale tam raczej nie będziemy wchodzić, bo drogo. <laughs> Trzeba uważać pod nogi, żeby nóg nie połamać. O. Dotarliśmy do krzesełek, ale krzesełka nieczynne. Ciekawe, czy to z powodu czegoś tam, czy nie dzieli. Chociaż tam nie dzieli, to wątpię. I tak nie mamy zamiaru jechać krzesełkiem. Kurde, piękne widoki. Może mało ludzi. Mi się nie opłaca. Martin, tu masz tymbark. <laughs> Nie ma napisane. Jest maszyna tymbarka, ale też nieczynna. Także wody się, napoju się nie napijemy. Mamy swoją wodę, ale działa?
Nie, działa. No.
A, ja tu patrzyłem, będę, kurde. No to tu zaraz coś wybierzemy.
Na taki mały tymbark 6 zł, nie? A te większe to już po 9.
No, ceny tu są straszne.
To jedynie po złotówce, to w porządku.
Ja, ale czapka 25 zł, kurde.
No i 20 zł tamto.
20 zł. Ceny, że z butów chcę wyrzucić, ale tu jest tak tylko na monety. I tak kartą nie można zapłacić. Coś tu jeszcze pooglądamy. Moped retro. Kiedyś chcieliśmy tam wejść. To ceny też takie jak nie wiem jak powiedzieć. <laughs> Jak tralala, o.
Jak z kosmosu.
O, trasa dzika tam jest. Może też dla rowerów. Może też będzie zamknięte, jak jest pozamykane.
Zakaz wejścia rowerem, a tu jest fajny taki motocykl wystrugany.
Chciałem tam na górę wejść.
Tam jest zamknięte?
Zamknięte.
Co?
Zamknięte.
No wszystko pozamykane, ale można się na motorze przejechać. <laughs> Normalnie nigdy na motorze nie jechałem.
A tam drugi.
Też zamknięte. Kolejny motor, restauracja. Też zamknięte. Ciekawe, bo jest okres wakacyjny. I że przez okres wakacyjny wszystko pozamykane. Albo to nie spełnia warunków, ale grilla można za to sobie zrobić. Ogromny wyciąg i kolejny motor czy moped retro. Po naprawie drobnej drona po upadku, ale udało się naprawić, zamówić części. Naprawiony będzie leciał w górę. Będziemy podziwiać widoki piękne. O. Także poleciał do góry. Co my tam widzimy? Piękne góry widzimy. Wyciąg może zobaczymy. Lepiej na żywo wszystko zobaczyć. Przyjechać, zwiedzić. A kto ma daleko, to może film zobaczyć. Także ruszyły krzesełka. Nie wiem, bo czym to jest spowodowane, że ludzie przyszli i to się samo uruchamia.
Ale zasuwa. Także wszystko działa. Można przyjechać i jeździć krzesełkiem, a dron tam lata, nagrywa piękne ujęcia. Co my tam teraz widzimy? O, wyciąg widzimy tym razem. Dron ląduje i pokazał nam z góry wszystko. Opuszczamy stację i kierujemy się tym razem zielonym szlakiem w kierunku schroniska. Na Śnieżnicy można nawet w piłkę se pograć, tylko byle za mocno nie kopać, żeby za daleko nie lecieć. Miejsce na ognisko, nawet dwa ogniska. Leśny szałas. No i powoli dotarliśmy do schroniska. Tu woda tryska, ryby pływają. O. A tu już widać, może jeszcze zasłaniają krzaki, ale już widać ośrodek. Zaraz tam będziemy wchodzić do środka. Stają tu jakieś robury. Ale tutaj takie dwa graty stoją, a na dole dobry. I co? Idziemy na kompot. Rękodzieła Zagórzan. A tam zobacz ile Same przepinki.
Machają ci chyba.
Piękny ośrodek. Ludzie zbierają się do kościoła na mszę. A my tymczasem drona puścimy. Już tam się szykuje. A ja idę do niego. O, nawet dzwonią. Także zaraz widoki z góry, jak to wszystko wygląda. Pofrunął. Piękne widoki z góry, jak i piękne widoki z dołu. A tu polecamy kremówki, lemoniadę i deser śrucznicowy, coś takiego. Także opuszczamy ośrodek. Różnie mówią ośrodek, niektórzy mówią schronisko, ale jest tu u góry napisane, co to jest ośrodek rekolekcyjny na Śnieżnicy. I tak to jest. My idziemy już w stronę parkingu samochodu, zielonym szlakiem do niebieskiego i tam będziemy kończyć, a my już będziemy z wami się teraz kończyć i do następnego razu. Siemanko.